Czwartek, osiemnasty dzień lutego, Michał Nowak, zapraszam na kolejny odcinek programu Tie-Break Telewizji Dami i portalu co za dzień kropka p l. Na początek Tauron Liga. E-Leclerc Moya Radomka Radom zdobyła kolejny komplet punktów. Tym razem pokonała B K S Bostik Bielsko-Biała. Od początku seta otwarcia meczu E-Leclerc Moya Radomki z B K S-em Bostik Bielsko-Biała gra układała się po myśli gospodyń, które szybko wypracowały sobie przewagę i kontrolowały przebieg pierwszego seta, wygrywając go do osiemnastu. O ile jeszcze początek partii numer dwa był wyrównany, tak potem przewagę zyskiwały siatkarki B K S-u. Ostatecznie to bielszczanki zwyciężyły do dwudziestu, doprowadzając do remisu. W trzecim secie E-Leclerc Moya Radomka wypracowała sobie przewagę, ale potem rywalki doprowadziły do remisu dwadzieścia do dwudziestu. Ostatecznie jednak podopieczne Ricardo Marquesiego wygrały na przewagi dwadzieścia sześć do dwudziestu czterech. Wiele emocji przyniosła czwarta partia. Początkowo to B K S prowadził różnicą kilku oczek, ale Radomce udało się złapać kontakt z rywalem. Po ataku Johnson był remis dwadzieścia trzy do dwudziestu trzech. Końcówka rozgrywana była więc na przewagi. Wojnę nerwów lepiej wytrzymały gospodynie, które wygrały dwadzieścia siedem do dwudziestu pięciu, a w dwóch ostatnich akcjach punktową zagrywkę zaliczyła Izabela Bałucka, a potem gospodynie zablokowały Andreę Kosaniową. Radomka wygrała z B K S-em trzy do jednego.
Dzisiejszy mecz był na pewno bardzo zacięty, te końcówki setów bardzo blisko. My się bardzo cieszymy, że, że udało się je przechylić na naszą stronę i, i wygrać to spotkanie trzy jeden.
To był jeden z naszych lepszych ostatnio meczy, bo nie, nie, nie zepsułyśmy aż tyle zagrywki co ostatnio, więc jestem z tego naprawdę bardzo zadowolona, no ale to nie wystarczyło, żeby pokonać drużynę z Radomia. No nie mamy ostatnio szczęścia <laughs> no, do, do naszych meczy i do, do tego, że przegrywamy, a teraz bardzo ważne są dla nas te punkty. I no, liczyłyśmy, że wygramy tego czwartego seta, że powalczymy. No i zdobędziemy chociaż jeden punkt tutaj, chociaż liczyłyśmy na więcej.
Bielszczanki w tym pojedynku zepsuły tylko pięć zagrywek i zanotowały dwa asy serwisowe.
Ostatnio dosyć dużo y, trenujemy tą zagrywkę, bo nie wiem, w poprzednich meczach nie, nie wychodziło nam to za dobrze. Y, może dlatego teraz taki rezultat, że zepsułyśmy jej y, troszkę mniej i dziewczyny po prostu zamiast ryzykować i uderzać w aut, po prostu oddawały tą zagrywkę. Czasami się to opłacało, bo przeciwniczki się y, myliły, ale czasami jednak y, no, nie dawało to takiego rezultatu.
Radomianki przystąpiły do tego spotkania bez swojej podstawowej rozgrywającej Katarzyny Skorupy, która narzeka na uraz nadgarstka i nie wiadomo jeszcze, jak długa czeka ją przerwa. W pierwszym składzie więc, podobnie jak w pucharowym meczu z Wolej Wrocław, zastąpiła ją Paulina Zaborowska, która po zakończeniu starcia z B K S-em otrzymała statuetkę M V P.
No na pewno jest to jakby inna rola niż do, dotychczas miałam tutaj w zespole. No ale jakby ja zawsze powtarzam, że wszyscy trenują po to, żeby grać i dla mnie jakby taka rola, że mogę wejść i grać, jest o wiele lepsza niż gdy mogę stać w kwadracie i, i dopingować koleżankom.
W najgorszym wypadku radomianki mogą zająć na koniec fazy zasadniczej trzecią pozycję. Wyprzedzić je mogą jeszcze tylko Developres, Skyres Rzeszów i Grupa Azoty Chemik Police.
Dla wszystkich z Radomia tutaj jest to niespodzianka, że po takim sezonie jak w tamtym roku teraz jesteśmy na takiej pozycji, ale myślę, że tylko się cieszyć i jest to na pewno, jesteśmy bardzo szczęśliwe z tego powodu i no i mamy nadzieję na, na dobrą grę dalszą.
Do końca fazy zasadniczej radomiankom pozostały już tylko dwa mecze. Wyjazdowy z L K S-em Commerceconem Łódź oraz domowy z Energą M K S-em Kalisz.
Do tej pory patrzyliśmy na pewno na te spotkania po kolei, na każdy kolejny mecz. Wiedzieliśmy, że ten mecz może nam dać, już zagwarantować powiedzmy to, to miejsce w, w pierwszej trójce, tak, tak i to na pewno, na pewno nas bardzo cieszy. No, teraz na pewno patrzymy na puchar, później się skupimy na meczach z, z L K S-em i z Kaliszem na, na koniec i tak, żeby dobrze też zakończyć tą, tą rundę zasadniczą i wejść w play-offy z uśmiechem i, i tam powalczyć, tam próbować sprawić jakąś niespodziankę.
To komplet wyników dwudziestej kolejki rozgrywek Tauron Ligi. Po wygranej nad B K S-em E-Leclerc Moja Radomka wciąż jest na pierwszym miejscu w tabeli, ale w dalszym ciągu ma tyle samo punktów co drugi Developres Skyres Rzeszów, który ma jednak jedno zaległe spotkanie do rozegrania. Trzeci jest mistrz Polski Grupa Azoty Chemik Police, który też ma na koncie o jedno spotkanie mniej. Na czwartej pozycji plasuje się L K S Commercecon Łódź, który po porażce w ostatniej kolejce z D P D i U Capital Legionovią Legionowo stracił szansę na wyprzedzenie radomianek na koniec fazy zasadniczej. Enea P T P S Piła zamyka tabelę z zaledwie czterema punktami na koncie. Ekipa z Wielkopolski jest już pewna spadku do pierwszej ligi. Utrzymanie zapewnił sobie natomiast Joker Świecie. dwudziesta pierwsza kolejka rozegrana zostanie pod koniec lutego. E-Leclerc Moja Radomka pojedzie do Łodzi na mecz z L K S-em Commerceconem. Ten pojedynek odbędzie się w niedzielę dwudziestego ósmego lutego o godzinie dwudziestej trzydzieści.
Radomianki w najbliższy weekend zagrają o pierwsze trofeum w sezonie. Stawką turnieju w Nysie będzie Puchar Polski. Święto siatkówki w Nysie. Tam w najbliższy weekend dwudziestego i dwudziestego pierwszego lutego o Puchar Polski powalczy cztery najlepsze zespoły, a wśród nich E.Leclerc Moya Radomka Radom. Obok podopiecznych trenera Ricardo Marchesiego w zmaganiach wezmą udział L K S Commercecon Łódź, Grupa Azoty Chemik Police i Grot Budowlani Łódź. To właśnie ten ostatni zespół będzie rywalem radomianek w półfinale, który rozpocznie się w sobotę dwudziestego lutego o godzinie siedemnastej trzydzieści.
Takie święto siatkówki trochę. Uważam, że do, na finał w Nysie totalnie pojedziemy bez żadnego ciśnienia, bo to ciśnienie w lidze jest jakby się coraz większe i tutaj jakby nie będziemy wymagać jakichś cudów od dziewczyn. To jest, gramy z budowlanymi, którzy też mają jakieś swoje tam drobne problemy zdrowotne i po prostu wygra lepszy, tak.
Oba zespoły borykają się z problemami zdrowotnymi. Zarówno w Budowlanych, jak i w Radomce w ostatnich spotkaniach nie występowały podstawowe rozgrywające Julia Nowicka i Katarzyna Skorupa.
Tak jak się patrzy, to myślę, że większość zespołów ma teraz jakieś swoje problemy. No Police też jakaś kontuzja im się, nie jakaś, no przyda, przydarzyła im się bardzo ciężka kontuzja. Ł K S ostatni mecz też przegrał. Wiadomo, też one mogą być zmęczone, bo grają bardzo, bardzo dużo. Budowlani też oczywiście mają swoje problemy. My również, no nie ma zespołów, myślę, które, które w, przeszły tą, tą rundę zasadniczą do, do tego momentu bez, bez jakichś większych tam uszczerbków na, na zdrowiu i problemów. Ja myślę, że tutaj no, każdy musi patrzeć na, na siebie i tak naprawdę to może być dyspozycja dnia i ten mecz z budowlanymi. No, zobaczymy, jak to się potoczy. Tak jak mówię, myślę, że oba zespoły będą, będą walczyć za zacięcie, bo to będzie naprawdę, naprawdę myślę ciekawe, ciekawe spotkanie.
W Nysie wystąpią zespoły, które obecnie zajmują pierwsze, trzecie, czwarte i piąte miejsce w Tauron Lidze. Przyjedzie więc ścisła krajowa czołówka.
No my się na pewno bardzo cieszymy, że, że się udało tam do, do tej, do tej czołówki, do tej czwórki wejść do pucharu, bo, bo jak wiemy, no, nie było to, nie było to łatwe. Zobaczymy. Puchar, jak wszyscy już wiemy, wszyscy mówią, że się rządzi swoimi prawami. To dajmy mu się porządzić swoimi prawami i zobaczymy, jak to się potoczy.
Radomski zespół jedzie do Nysy z pozytywnym nastawieniem.
Nie będzie jakiejś, myślę, dużej presji na nas, bo, bo Jedziemy tam, tak jak mówię, może nie w roli faworyta, ale też nie, na pewno nie jako zespół do bicia.
Na pewno to jest taki turniej, e, gdzie decyduje dyspozycja dnia. I na pewno to nie jest tak jak play-offy, gdzie gra się na przykład do trzech wygranych meczów, do dwóch wygranych meczów, tylko to jest jeden mecz i tak naprawdę można następnego dnia grać o Puchar Polski, cieszyć się z Pucharu Polski, a można na przykład, nie wiem, w tiebreaku przegrać i pojechać do domu, więc na pewno jedziemy tam po to, żeby jak najlepiej się pokazać, zagrać na jak najlepiej i, i powalczyć o ten y, trofeum.
A to pełny terminarz turnieju finałowego Tauron Pucharu Polski Kobiet. E.Leclerc Moya Radomka swój mecz półfinałowy rozpocznie o godzinie siedemnastej trzydzieści w sobotę, dwudziestego lutego. Rywalem Grot Budowlani Łódź. Mecz finałowy dzień później, w niedzielę dwudziestego pierwszego lutego o godzinie czternastej czterdzieści pięć. Ceratenea Czarni Radom są już blisko zakończenia fazy zasadniczej Plus Ligi. Wojskowym do rozegrania pozostało już tylko dwa spotkania. W trwającym tygodniu rozegrane zostały spotkania ćwierćfinałowe Tauron Pucharu Polski Mężczyzn dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Do rywalizacji na tym etapie zakwalifikowały się dwa pierwszoligowe zespoły B B T S Bielsko-Biała oraz B K S Wisła Bydgoszcz, a także sześć drużyn z Plus Ligi, które zajęły miejsca od pierwszego do szóstego na koniec pierwszej rundy fazy zasadniczej, a więc Grupa Azoty Zaksa Kędzierzyn-Koźle, Jastrzębski Węgiel, P G S Skra Bełchatów, Aluron C M C Warta Zawiercie, Trefl Gdańsk oraz Asseco Resovia Rzeszów. Próżno w tym gronie szukać Cerradu Enei Czarnych Radom. Wojskowi zajmowali bowiem po trzynastu spotkaniach jedenaste miejsce. Obecnie siatkarze z Radomia wcale nie poprawili swojej pozycji, wręcz przeciwnie, są nawet oczko niżej, a więc na dwunastym miejscu. W dwudziestu czterech pojedynkach uzbierali zaledwie dwadzieścia dwa punkty. Niewykluczone jednak, że zespół czarnych spadnie nawet na trzynastą lokatę. Będąca obecnie na tej pozycji Stal Nysa ma bowiem tylko dwa punkty mniej, ale też i o jedno spotkanie mniej rozegrane, a w perspektywie jeszcze między innymi mecz z pogodzonym już ze spadkiem M K S-em Będzin. Radomianie do końca sezonu rozegrają jeszcze dwa spotkania z Jastrzębskim Węglem u siebie i z G K S-em Katowice na wyjeździe. W żadnym z nich nie będą faworytem. Jeżeli podopieczni Dimy Skorego uplasują się ostatecznie po zakończeniu fazy zasadniczej na dwunastym miejscu, to powalczą jeszcze w dwumeczu o jedenastą pozycję z zespołem, który zajmie to jedenaste miejsce po fazie zasadniczej. Jeżeli jednak wojskowi uplasują się po meczach z Jastrzębskim i G K S-em na trzynastym miejscu, to na nim zakończą sezon dwa tysiące dwudziesty dwudziestego pierwszego i nie rozegrają już dodatkowego dwumeczu. W dwudziestej piątej kolejce Ceratenea Czarni zmierzą się u siebie z Jastrzębskim Węglem. Ten pojedynek odbędzie się w niedzielę dwudziestego pierwszego lutego o godzinie siedemnastej trzydzieści w Radomskiej Hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji przy ulicy Narutowicza dziewięć. A tak prezentuje się obecnie tabela rozgrywek męskiej Plus Ligi.
Dziś moim i Państwa gościem w programie Tie-Break jest Radosław Wodziński, drugi trener E.Leclerc Moya Radomki Radom. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry, witam. Witam.
dwadzieścia rozegranych meczów, szesnaście wygranych, cztery przegrane, czterdzieści sześć zdobytych punktów. Taki macie bilans na razie. No i pierwsze miejsce w tabeli. Spodziewaliście się przed sezonem aż tak dobrego wyniku? Oczywiście faza zasadnicza jeszcze trwa, ale no tylko dwie kolejki do końca.
Tak, Rzeszów, Rzeszów ma jeszcze, Rzeszów ma jeszcze tą jedną kolejkę zaległą, więc i Chemik dwie.
I Chemik dwie. Mhm. Ale mimo wszystko jakby no na ten moment jesteście liderem.
To na, na pewno, na pewno powiem tak, no czy się spodziewaliśmy? Myślę, że, że nie. No, jeśli, jeśli byśmy przed, dokładnie, jeśli byśmy patrzyli na poprzedni sezon, no to ten sezon do tej pory naprawdę udany i, i tutaj na pewno wszyscy jesteśmy mega zadowoleni z tego, z tego rezultatu, który do tej pory udało się nam e, jakby osiągnąć.
Jeszcze patrząc na poprzedni sezon chociażby, tak?
Cieszymy się bardzo, bo, bo ta runda zasadnicza w dobie pandemii, gdzie tak naprawdę wszystko było takie niewiadome, to, to, to naprawdę udało nam się, udało nam się w miarę dobrze to, to przebrnąć bez jakichś większych urazów.
Ciężko. Mhm.
A, no zobaczymy. Na razie jeszcze, jeszcze sezon się zasadniczy nie skończył, przed nami Puchar Polski, zobaczymy, jak to się wszystko potoczy.
Właśnie wspomniałeś o pandemii. Ciężko utrzymać ten rytm treningowy, kiedy, kiedy wypadasz na przykład na te dwa, dwa tygodnie z treningów, bo też mia-, mieliście taką sytuację, że, że byliście na kwarantannie.
Na pewno to jest, to jest sytuacja nowa, nowa dla wszystkich.
Wybija z rytmu pewnie.
Wszyscy się muszą do tego, musieli się do tego dostosować. A czy wybija z rytmu? Na pewno wybija, bo, no bo to zamknięcie w domu no na pewno nie służy, tak, sportowcom i czy trenerom, bo, bo to nie jest naturalne środowisko, dokładnie.
To nie jest naturalne środowisko sportowca.
Zamknięci w domach to było, było coś, coś ciężkiego na pewno. Natomiast nam się udało w miarę dobrze to przejść po powrocie.
Mhm.
Też złożyło się na to kilka czynników. No, udało się nam wygrać te mecze po, po pandemii, co nam, nas też później nakręciło. Czy zespoły narzekają? Na, na pewno narzekały i narzekają na, na, na tą przerwę, ale, ale tak jak mówię, no, nam się udało to w miarę dobrze, dobrze przejść i z tego się na pewno też bardzo cieszyliśmy.
W najgorszym wypadku zakończycie fazę zasadniczą na trzecim miejscu, o ile się nie mylę, bo L K S już was nie wyprzedzi. Może was wyprzedzić Developres, S K R S Rzeszów i Grupa Azoty Chemik Police. No naprawdę to świetny wynik, ale właśnie, czy patrzycie w tę tabelę, czy jakby te dwa ostatnie mecze chcecie po prostu rozegrać, co będzie, to będzie.
Nie, myślę, że nie można na pewno do tego, dokładnie, nie można do tego tak podchodzić.
Bo zostały dwie kolejki jeszcze, tak?
Tak, no rundę zasadniczą skończymy na, na, na pewno nie spadniemy poniżej trzeciego miejsca.
Czy te dwa mecze? No na pewno będziemy starali się zagrać jak najlepiej i, i te, te punkty zdobywać, bo to jest, to jest myślę ważne. Natomiast no, wszyscy wiedzą, że, że to play-offy później decydują o, o, o tym, czy się zdobywa medal, czy się wypada poza czwórkę i to, to jest myślę najważniejsze.
No tak, bo można fazę zasadniczą rozegrać znakomicie, a potem odpaść w pierwszej rundzie play-off i...
Dokładnie. E, dokładnie. I, i tutaj na to bym, bym bardziej zwrócił uwagę, na to, żeby się dobrze przygotować pod play-offy, a oczywiście zwycięstwa, zwycięstwa budują.
Mhm.
Na pewno lepiej jest wygrywać niż przegrywać. Nikt nie, nie będzie tutaj na pewno odpuszczał i, i na pewno będziemy się starali tą rundę zasadniczą jeszcze ten dorobek punktowy na pewno po, powiększyć.
Mhm. Macie cztery porażki, ale przegraliście tylko z L K S-em, z budowlanymi i chyba dwukrotnie z Developresem, o ile się nie mylę, czyli z samą czołówką. Jakby to też świadczy o tym, że, że to miejsce wysokie nie jest przypadkowe, bo nie przegrywacie z, ze środkiem tabeli, nie przegrywacie z dołem. To też jest dość istotne, że nie gubicie takich głupich punktów, można powiedzieć.
Dokładnie.
Głupich porażek nie ma.
No, te głupie, głupie punkty, tak, które można stracić, to na pewno, to na pewno, to na pewno nam pomo- pomogło.
I to was winduje jakby na to miejsce, które, które macie, tak? I to też świadczy o waszej sile w tym sezonie. Hmm?
Ważne są takie mecze, gdzie, gdzie też mieliśmy spotkania trudne, gdzie, gdzie naprawdę były momenty, gdzie mogliśmy te punkty pogubić, ale zespół pokazał charakter, pokazał mhm. swoją siłę i, i kilka tych, tych spotkań udało się nam wyciągnąć z trudnych wyników, co na pewno bardzo cieszy i buduje też zespół. Natomiast przegraliśmy, tak jak pan redaktor wspomniał, przegraliśmy z Rzeszowem, który, który w tym sezonie gra bardzo, bardzo dobrze. Może no nieszczęśliwie nie, nie awansowały dalej do, do Pucharu Polski, do finału.
No ale miały wymagającego rywala, bo mistrzynie Polski.
Um, miały wymagającego przeciwnika.
Mhm.
Okej, nie zagrały, nie zagrają już dalej w kolejnej fazie Ligi Mistrzyń. Na pewno, ale to jest nadal bardzo mocny zespół i myślę, że on będzie się w, myślę, że zdecydowany kandydat do złota i tutaj um, ten zespół w tym momencie teraz musi się skupić tylko na tym, żeby, żeby grać na froncie jakby tym ligowym, tak?
No, kandydat do złota w dalszym ciągu chyba, prawda?
Już Puchar i, i Ligę Mistrzyń mają poza, są poza grą. E, przegraliśmy z L K S-em, przegraliśmy z zespołem, z L K S-em, no z zespołem, który również bardzo mocny. Też będzie szansa na rewanż, dokładnie.
No szansa na rewanż niedługo. Także.
I tutaj
Z budowlanymi ten remis, to jak raz, raz wygrana, raz przegrana, chociaż ta pierwsza przegrana trochę takich kontrowersyjnych okolicznościach tych, w tym tiebreaku.
e, dokładnie. Te, dokładnie, no kontrowersyjny tam też było tak, że te sety przegrywaliśmy bardzo, bardzo gładko.
Mhm. Bardzo wyrównany mecz.
Tak, bardzo gładko przegrywaliśmy, a te sety wygrane też były na styku. Na pewno bardzo wyrównany mecz tam w Łodzi, w Łodzi był.
Mhm.
Zobaczymy, no, przy, przyjdzie na pewno rewanż największy będzie w Pucharze Polski i to, to już e, w najbliższą sobotę.
O pucharze chwilę później porozmawiamy. Jeszcze chciałem zapytać o, o te play-offy. Macie jakiegoś wymarzonego przeciwnika, czy, czy nie patrzycie na to, kto będzie, to po prostu zagracie?
Ja myślę, że my na to nie, nie patrzymy. Myślę, że to, to jest...
Czy z kim byście nie grali, to i tak z tym zespołem w fazie zasadniczej wygrywaliście. Chociaż jeszcze został Kalisz, więc...
Dokładnie.
Ee...
To jest tak, że te zespoły na dole też walczą o, o play-offy. Tam, tam się o te miejsca jeszcze biją zespoły. Bije się Kalisz, bije się Bydgoszcz, Legionowo.
Mhm.
To są te trzy zespoły, które jeszcze mogą gdzieś tam w play-offach nie wystąpić, bo, bo mają jeszcze między sobą też mecze i, i, i tam też ważne punkty będą się, się rozkładać.
Mhm.
Ja myślę, że my jako zespół, jako, jako Radomka nie patrzymy na to, z kim będziemy grali. Na pewno cieszy, dokładnie, cieszymy się z tego, że, że jesteśmy w pierwszej trójce na pewno po rundzie zasadniczej i, i z którymś z tych zespołów um, sześć, siedem, osiem będziemy, będziemy grali w play-offie.
Patrzycie na własną grę, tak? To wróćmy do tego Pucharu Polski. Najbliższy weekend e, jesteście w czwórce najlepszych zespołów. Najbliższy weekend zagracie w Nysie o Puchar Polski. Rywalem w półfinale Grot Budowlani Łódź, także zespół bardzo dobrze wam znany. E, tak jak wspominaliśmy wcześniej, e, dwa razy po tiebreakach w lidze graliście. No właśnie, kto będzie faworytem? Można powiedzieć, że to będzie jakiś faworyt tego, tego, tego spotkania półfinałowego?
Ja myślę, że oba zespoły bardzo wyrównane, tak? Patrząc na, na składy i, i na za...
I oba zespoły też miały swoje problemy zdrowotne w ostatnim czasie.
to, co już wspominałem w, ostatnio też pytanie, pytanie po, po meczu.
Mhm.
Wszystkie zespoły mają problemy ze zdrowiem.
No tak, to już jest ten moment sezonu, gdzie...
To już jest taki moment, że niestety no, nie da się, nie da się uniknąć niektórych, niektórych urazów, bo to są rzeczy, które się na pewno w sporcie zdarzają i, i to jest, no, taki jest sport.
Mhm.
Natomiast wracając tutaj do, do, do budowlanych, no to jest zespół na pewno z mocną atakującą. Roni była u nas w zeszłym sezonie, wiemy jaka to jest zawodniczka, o jakim, o jakim zawodniczka to jest,
Znacie jej możliwości doskonale. No tak, bo w wielu meczach gra budowlanych się opiera głównie na niej. Ona atakuje po sześćdziesiąt siedemdziesiąt razy w meczach nawet.
o jakim potencjale tutaj zawo- zawodniczce mówimy.
Czyli klucz to zatrzymać Weronikę Jones-Perry. <laughs>
Natomiast my też mamy swoje atuty. Wiemy, wiemy Bruna Honorio gra, gra świetny sezon. Jay też, też jej bardzo pomaga. Oczywiście reszta zawodniczek, no, na nich opiera się głównie atak, tak? Natomiast reszta zawodniczek bardzo dobrze sobie też w tym sezonie radzi i jakby wspiera je, je obie. No, jak wiemy, W zespole budowlanych są dwie też młode przyjmujące, Fedusio, Górecka, to są dziewczyny, które na pewno um, też świadczą o sile tego zespołu, tak? To jest, to są zawodniczki, które są na pewno przyszłością reprezentacji i one w dużej mierze też w tej reprezentacji grały i, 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 i myślę, że to są też mocne klucze tego zespołu. Nie ma, nie ma, nie ma, myślę, faworyta.
To można się spodziewać znowu wyrównanego boju chyba, prawda? I niewykluczone, że znowu tiebreak.
Dokładnie, nie ma faworyta. Myślę, że, że kibicom na pewno życzyłbym tego tiebreaka, żeby były, żeby były emocje i oczywiście życzę kibicom wygranego tiebreaka, kibicom Radomki wygranego tiebreaka przez Radomkę, przez nasz, nasz zespół.
Wygranego przez Radomkę. Mhm. No właśnie, bo to jest... Puchar Polski to jest taki turniej, że bierzecie wszystko albo, albo nie macie nic de facto, tak? Bo, bo jest czwórka zespołów, ale, ale trofeum tylko jedno, nie ma medali, więc dyspozycja dnia chyba też będzie, będzie grała rolę.
Na pewno wiele czynników będzie, będzie tutaj um, odgrywało rolę w Puchar Polski, swoje prawa, wszyscy to, to mówią.
Mhm.
A,
Radomka już parę lat temu, dwa, trzy lata temu to było, kiedy Radomka była w Final Four, jeszcze jako zespół pierwszoligowy, wtedy to była ogromna niespodzianka.
dokładnie.
Teraz podchodzicie do tego pucharu w ogóle zupełnie innej pozycji, prawda? Więc inne też są pewnie oczekiwania.
No, czy oczekiwania? My, my podchodzimy do tego na, naprawdę na, na dużym skupieniu, bez jakiejś dodatkowej presji.
No właśnie, czy macie jakieś oczekiwania, czy po prostu jedziecie tam i... Mhm.
Oczywiście presję my będziemy sobie sami wytwarzać wewnątrz.
Mhm.
Natomiast ja uważam, że, że jakiejś tam dużej presji na nas się nie powinno tutaj na, nakładać. Mam nadzieję, że, że pojedziemy tam, będziemy walczyli i, i pokażemy się przede wszystkim z dobrej strony i, i zagramy dobrą siatkówkę, bo myślę, że to jest najważniejsze, żeby, żeby ci kibice byli, byli zadowoleni, żeby widzieli zespół, który wychodzi na parkiet i walczy. Czy wygramy? No tego obiecać się nie da i, i tego obiecać nie, nie mogę, ale na pewno no, mogę obiecać, że zespół wyjdzie i będzie walczył.
Mhm. No właśnie, kibice, szkoda, że niestety tylko przed telewizorami w tym sezonie. Patrząc na waszą grę, można chyba też śmiało powiedzieć, że, że hala Mosiru w Radomiu by się wypełniała na pewno po brzegi, gdyby, gdyby kibice mogli normalnie na trybuny wchodzić, prawda?
Bardzo, bardzo żałujemy, tak? Ten sezon dla, dla Radomia jest, dla Radomki jest bardzo, bardzo dobry, tak? I tutaj no nie ukrywamy, że ci kibice by jeszcze bardziej nam na pewno przy takim mocnym dopingu by nas wspierali. Pewnie o bilety byłoby ciężko i, i co, co tu dużo mówić, no szkoda bardzo, bo, bo ten, ten okres taki tej pandemii no, nam trochę jakby tą siatkówkę powiedzmy no zniszczył, tak? Bo, bo nie ma kibiców. Natomiast no, cieszymy się, że w ogóle możemy grać, tak? Bo, bo dalej musimy patrzeć na to, że, że to są, to są trudne czasy i, i, i cieszymy się, tak? Że, że liga może trwać, że, że, może, że mogą się te mecze odbywać i to, to jest jedno.
Może pod koniec sezonu na te decydujące mecze rząd troszeczkę zluzuje obostrzenia i, i chociaż w dwudziestu pięciu procentach czy pięćdziesięciu procentach kibice będą mogli wejść na, na trybunę, oby tak było.
Bardzo. No o tym na pewno będą decydować ludzie, którzy się na tym znają. No my...
No fajnie, jakby ktoś na żywo oglądał jednak te mecze o medale, bo, bo, bo atmosfera w pustej hali jest smutna troszeczkę.
No oczywiście, to powiem, gdyby to ode mnie zależało, dokładnie, gdyby to ode mnie zależało, to bym zrobił wszystko, żeby, żeby ci kibice wrócili, natomiast no, musimy dalej pamiętać, że to zdrowie jest najważniejsze i, i, no i trzymać się tych obostrzeń, które są, tak, bo, no bo taki jest dokładnie.
Nawet nie sparingowa, tak? Tylko treningowa bardziej. Mhm. Nic na to nie, nie możecie poradzić w tym momencie. Dziękuję bardzo za rozmowę. Dziś moim i Państwa gościem w programie Tie-Break był Radosław Wodziński, drugi trener E. Leclerc, Moya Radomki Radom. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.